Ach. Witamy Was w kolejnym.
Odcinku.
Tak.
No to i leci.
Czym dzisiaj się zajmiemy?
No może pójdziemy coś poszukać.
Dobra, tylko idziemy. Idziemy na ślepo.
Do przodu.
Dobra, tam. Dobra.
O.
Dobra, tam, prosto. <laughs> Lecimy na ślepo.
Ej, tam jest co? Ej, zobacz, coś tam jest.
Ej, co to? Domek!
Ej, idziemy opukać.
A ja tego nie budowałem.
Ja też, ej.
Ej, kto to tam jest? Czekaj, dobra, ja tam idę. Czekaj, idziemy, idziemy. Ej, może ktoś tam jest? Ale się nam trafiło. Ale fajnie.
Jakiś nowy.
No. No, widzę jakiś...
Nowy. Halo? Przepraszam.
Zapukaj. Puk, puk. Ej,
Halo? Tak, coś tu jest.
ej, ktoś tu jest. Kim jesteś?
To tam!
Przepraszam.
Mam mi zakłócać sen!
Kim jesteś?
Jestem drwalem! Samotnym drwalem.
A skąd ty się tu wziąłeś?
Ja?
Przecież to jest nasz świat.
My tu nikogo poza tym nie widzieliśmy.
Nie, to jest mój świat. To jest mój świat. Co wy tu robicie?
Dziwne.
Ej, a może chcesz do nas przyjść tam do domku?
Mogę przyjść, tylko zabiorę moje dwa matki, tylko
To może zniszczymy tutaj to i żebyśmy mieli rzeczy.
możecie tak zrobić.
Dobra, no to niszczymy.
Ja tam się do tego nie mieszam.
No to zbieramy to.
Ach. Skąd oni się tutaj wzięli? Bo oni mnie szukały.
My tutaj łódką przypłynęliśmy. Już troszkę się tu osiedliliśmy.
No. Nagle jak chcieliśmy się przenieść do Netheru i nagle nas tutaj przeteleportowało.
A ja tutaj byłem od początku. A ja chciałem tutaj, nie, znaczy ja tutaj byłem od początku. Od początku to jest grałem.
My wracaliśmy z drugiej podróży łódką i
Ech!
zauważyliśmy tą wyspę, więc na niej się osiedliliśmy.
Masz siekierę? Mogę prosić?
Tak, mam.
A proszę bardzo,
A to ja wszystko mam.
Nie.
proszę.
Oj, oj, oj.
To ja pójdę sobie to na spacer. Do widzenia.
Może idź poszukaj naszego domku.
Dobra, pójdę poszukać waszego domu.
My za chwilę przyjdziemy.
Dobrze? Dobrze, owszem, owszem.
Dobra, już poszedł, raczej go już nie usłyszymy.
No, chyba że znajdzie domek.
No. Ej, skąd on się tu wziął?
Nie wiem.
Tam to rower!
O, sorki.
Ale ma donośny głos.
Ej, dobra, chodź do domku, idziemy.
Dobra, idziemy.
Bo jeszcze nam coś tutaj.
Jaki krzyk. Dobra, idę świnkę dobić, bo mi potrzebna jest.
Masz go tutaj. Chyba nie w tą stronę poszłem.
No dobrze, idziemy. O mięsko to dwa. O mięsko dwa.
No, w tą, bo widzę pościnane drzewo. O, jest domek.